Służebność osobista to bardzo często w przypadku kredytów hipotecznych czerwona flaga, która zakazuje uzyskania kredytu hipotecznego pod zastaw danej nieruchomości. W rzeczywistości służebność osobista to prawo ustanowione na rzecz osoby fizycznej, które w pewien sposób ogranicza możliwości obrotu tą nieruchomością i zarządzania daną nieruchomością. W praktyce ustanowione jest zwykle na rzecz rodziców, na rzecz dziadków lub innych osób, które najczęściej przekazują nam jakąś nieruchomość w formie darowizny, czy też w formie aktu notarialnego, gdzie zabezpieczają również swoje potrzeby mieszkaniowe tak naprawdę w postaci służebności osobistej, które daje im możliwość mieszkania czy skorzystania z konkretnego pomieszczenia w danej nieruchomości tak naprawdę do końca swojego życia. Ten zapis tak naprawdę z punktu widzenia banku ogranicza możliwość odzyskania długu sprzedaży tej nieruchomości, jej licytacji w momencie, kiedy my na przykład zaciągniemy kredyt na taką nieruchomość i nie będziemy go regulować. Bank ma związane ręce, więc bank nie chce wchodzić w takie transakcje. Bardzo często jest też tak, że te służebności osobiste są pewnego rodzaju zaszłością. Na dzień dzisiejszy osoby, dla których były one ustanowione, na przykład nie żyją, natomiast spadkobiercy czy też obecnie zamieszkujący daną nieruchomość ludzie nie wykreślili tych służebności z ksiąg wieczystych, a dzisiaj chcą sprzedawać nieruchomość lub brać pożyczkę pod zastaw tej nieruchomości. Muszą to uregulować. Służebność osobista jest przeszkodą w uzyskaniu kredytu hipotecznego.